Łapkę w górę, suba na kanale YouTube, zrobimy pierwszą sześćdziesiąt widzów. Oczywiście pozdrawiam wszystkich fanów i fanek, którzy byli na dożynkach Bychawie, oczywiście moich. Mm, dziękuję wam za to, że byliście, byliście ze mną na dożynkach Bychawie. Wiem, słaby jestem od Kingi Siudygi i jej koleżanek z kolegów z Bychawy. E, Dzisiaj startuje przygoda rapera z X pięć zwiastun. Ofi- Oficjalny film będzie jutro. Premiera jutro. I po, y, w środę, jak dobrze pamiętam, startują odcinki już. W środę właśnie się zobaczymy z Bychawą. Ponownie. O godzinie chyba, jak dobrze pamiętam, godzinie dziewiątej. No. E, oczywiście wszystkich pozdrawiam, Basia L. Dziękuję, że Basia L była na moim spotkaniu z widzami w Bychawie. Dziękuję, że Karolinka wspiera mnie. Fy, Basia L mnie wspiera z swoimi kolegami, koleżankami i też Ba- Karolina Fy.